Hej, hej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest pierwszy odcinek z mojej kolejnej serii Zagrajmy w... Witam was w grze Call of Duty 4 Modern Warfare. Jest to, moim skromnym zdaniem, najlepsza część Call of Duty i moja też zresztą ulubiona część Call of Duty. Cóż, wyszła w 2007 roku, moi drodzy. Stworzyło ją studio Infinity Ward, wydał Activision oczywiście. Wiem również, że wyszedł remaster Modern Warfare, ale nie... I on mi pójdzie na kompa, o dziwo, ale nie posiadam go po prostu, a no jest też trochę drogi, nie ukrywajmy, więc zaprezentuję wam jednak oryginalną część, nie remastered. No i cóż, o fabule nie będę wam nic mówił, powiem wam tylko tyle, że gra nas przenosi w czasy na przełomie XX i XXI wieku, więc do czasów współczesnych, jak sugeruje już nazwa gry. I cóż, no moi drodzy, zaczynamy. Aha, jeszcze jedna rzecz. Wiem, że w kolejności od Call of Duty 2 jest Call of Duty 3, ale Call of Duty 3 nie mam możliwości technicznej wam nagrać, bo Call of Duty 3 wyszło tylko i wyłącznie na konsolę, a ja nie mam nagrywarki. Więc no nie mam jak wam pokazać Call of Duty 3, ale jeśli kiedyś dostanę nagrywarkę w łapki, to myślę, że zabierzemy się również za Koda trójkę. Ale dobra. Aha, jeszcze jedna rzecz. Moi drodzy, Call of Duty 4 ja przeszedłem 7 lat temu i przeszedłem tą grę tylko raz, więc z fabuły nie pamiętam zupełnie nic. Także będzie to seria na ślepo tak naprawdę, mimo że przeszedłem grę. No i cóż, dobra, zacznijmy. Zanim jeszcze, moi drodzy, zobaczycie pierwszą cutscenkę tak bezpośrednio z gry, to ja wam wrzucę jeszcze intro do odcinka. Intro, które pojawia się, kiedy uruchamiamy grę. Także dobra, zacznijmy. Nowa gra.
50,000 people used to live here. Now it's a ghost town.
Our so-called leaders prostituted us to the West, destroyed our culture, our economies, our honor.
U.S. Marines stationed on high alert were given the order to invade the small but oil.
Just as they lay waste to our country, we shall lay waste to theirs.
You think this will stop the bloodshed?
Вы все все равно скоро сдохнете.
We need to take him alive.
Layers away, layers away.
Good news first, the world's in great shape. We've got a civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and 15,000 nukes at stake.
Just another day at the office.
Khaled al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East. Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there. Intel's keeping an eye on him.
And the bad news?
We've got a new guy joining us today, fresh out of selection. His name's Soap. Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table.
Okej, sierżant Soap McTavish, 22 Pułk SAS. Dobra. Okej, jesteśmy z gazem, spoko. Weź karabin ze stołu. No dobra.
You know the drill. Go to station 1 and aim your rifle downrange.
Kurczę, to jest 60 FPS-ów. Mam wrażenie, że gra chodzi, jakby miała 30. No ale dobra, może to jest jakieś takie tylko moje wrażenie. Okej. Co mam zrobić? Weź na stanowisko numer 1 i wyceluj przez przyrządy, dobra.
Now aim your rifle downrange.
Aha, przytrzymaj, tak.
Now, shoot each target while aiming down the sights.
No. Hops. Aha. Psz. Odwrócić sterowanie patrzenia góra-dół. Nie.
Lovely. Now, shoot at the targets while firing from the hip.
Strzelanie z biodra jest zawsze mniej skuteczne niż przy zastosowaniu przyrządów celowniczych.
Now I'm going to block the targets with a sheet of plywood.
Celownik się rozszerza, im większy celownik, tym mniej celny ogień.
I want you to shoot the targets through the wood. Bullets can penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal. Good.
Okej.
Now I'm going to make the targets pop up one at a time. Hit all of them as fast as you can.
Cele pojedynczo.
Proper good job, mate.
Dobra. Dobra, robota, kolego.
Now go get a sidearm from the armory.
Dodatkową broń ze zbrojowni, dobra. Okej.
Good. Now switch to your rifle.
Przejdź na karabin H1, B2, to wiemy.
Now pull out your sidearm.
Broń zapasowa.
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Szybsze niż przeładowanie, no to prawda.
Using your knife is even faster than switching to your pistol. Nice the watermelon.
Naciśnij V w pobliżu arbuza, by uderzyć nożem. Okej.
Nice. Your fruit killing skills are remarkable.
<laughs> Spoko, gaz.
Captain Price wants to see you.
Kapitan Price chcecie widzieć, to jest ciekawe, że Kapitan Price, kurczę, on jest chyba nieśmiertelny normalnie. Wskaźnik celu znajduje się pośrodku dolnej części ekranu. Wiecie, Kapitan Price był w II wojnie światowej, a teraz jeszcze pomaga nam w XXI wieku, to jest genialne. Okej, pod shiftem możemy już sprintować fajnie, pod tabem sprawdzamy sobie cele. Dobra, grafikę mam chyba na maksa ustawioną, z tego co pamiętam. Gdy żółte kółko znajdzie się pośrodku kompasu, będzie to znaczyć, że jesteś zwrócony do celu. Dobra. Jest i Kapitan Price!
FNG, sir.
Oh yeah. Proszę się odsunąć.
That's the sir. It's his first day in the regiment.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh? How'd a muppet like you pass selection? Soap, it's your turn for the CQB test.
Panie kapitanie. <laughs>
Everyone else head to observation. For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than 60 seconds. Gaz holds the current squadron record at 19 seconds.
Mhm.
Good luck. Climb the ladder over there.
19 sekund jest ten rekord, co? Nie no, pamiętam, że powiem wam szczerze, mi to dosyć słabo szło. Nie, nie ma animacji wchodzenia po drabinie, tylko jest znowu to zero grawitacji. Nie podoba mi się to.
Pick up that MP5 and 4 flashbangs.
MP5, 4 granaty błyskowe, dobra.
On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position 1.
Okej.
After that, you will storm down the stairs to position 2. Then hit position 3 and 4, following my precise instructions at each position. Grab the rope when you're ready.
Okej, nie mam pojęcia, jak mi to wyjdzie, ale lećmy.
Go, go, go! Hit the targets! Position 2, go! Hit the target! Flashbang through the door!
Dobra, flashbang!
Position 4, hit the targets! Position 5, go! Hit the targets!
Okej.
6, go!
Kurde, muszę chyba przeładować, co?
Flashbang through the door!
Flashbang through the door!
Hit the targets! Final position, go!
Ale gdzie mam iść? Tutaj, finish, dobra.
Sprint to the finish! All right, Soap, that's enough.
Ło.
You'll do.
Nadasz się. Zalecany poziom trudności normalny.
Climb up the ladder if you want another go.
No i takie chciałem też włączyć.
Otherwise, come over to the monitors for a debrief.
Możemy też poprawić, moi drodzy, twój czas końcowy 35 sekund. No, nie ma dobrze, ale też nie ma źle, nie?
Gentlemen, the cargo ship mission is a go. Get yourself sorted out. Wheels up at 0200. Dismissed.
Wybierz poziom trudności. Poborowy, normalny. No dobra, myślę, że na normalnym sobie zagramy. Okej. Także wcielamy się w Soapa McTavisha, agenta SAS. Spoko.
Bravo team. The intel on this op comes from our informant in Russia. The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number 52775. There is a small crew and a security detail on board.
Rules of engagement, sir.
Crew expendable.
Baseplate, this is Hammer 2-4. We have visual on the target. ETA 60 seconds.
O tak, już czuję ten klimat. Zbędna załoga, dzień pierwszy w pobliżu cieśniny Beringa. O tak.
30 seconds, going dark.
To jest to, moi kochani. Już czuć ten klimat.
10 seconds. Radio check. Go to secure channel.
Lock and load.
Okej.
Green light.
Lock and load. Zabezpiecz przesyłkę, dobra. Jedziemy z tym. Mam nadzieję, że głośność jest w porządku.
Weapons free. Bridge secure.
O, tak.
Hold your fire.
O, i nie chodzi już tak dziwnie kamera. Na treningu tylko tak dziwnie chodziła, dobra.
Gaz, stay in the bird till we secure the deck. Over. Roger that.
Okej, wchodzimy.
Squad on me.
Drużyna do mnie. Mam nadzieję, że jasność jest w porządku.
Stairs clear.
Schody czyste. Poważnie.
Last call. Hallway clear.
To nieźle. Korytarz czysty, dobra. To idziemy. Za kapitanem Price'em.
Sweet dreams. Crew quarters clear. Move up.
Forward deck's clear. Green light on Alpha.
Okej. Ale cicha akcja, fajna, podoba mi się. Gra zapisana. <coughs> Wybaczcie. Tą misję akurat pamiętam, przypomniała mi się teraz.
Ready, sir. Fan out.
I pamiętam jeszcze jedną legendarną już wręcz misję, ale to o jakiej mówię, to zobaczycie później.
3 meter spread.
Na razie nie będę nic mówił. Nie chcę wam spoilerów też rzucać, bo może ktoś fabuły Modern Warfare nie zna. Co prawda trochę by mnie to zdziwiło, no ale...
Got two on the platform. I see them. Weapons free. Roger that. Tango down. Target neutralized.
Okej, zdjęci. Kurde, jaki to ma klimat, ja pierdzielę. Mimo że gra ma 13 lat, to trzyma się świetnie. Dobra, wchodzimy. Ale wiecie co, powiem wam szczerze, że jak ulepszę sobie komputer i remaster będzie za w miarę rozsądną cenę,
We've got company. Hammer 2-4, we've got tangos on the second floor.
to nagramy sobie również remaster. Zobaczymy, jaka jest duża różnica, bo szczerze mówiąc nie widziałem remastera. Nie oglądałem gameplay z niego.
Bravo 6, Hammer's at bingo fuel. We're bugging out. Big Bird will be on station for evac in 10.
Okej.
Copy, Hammer. Wallcroft, Griffin, cover our six. The rest of you, on me. Roger that.
Dobra, idziemy za kapitanem. Tu mamy kaprala Rofa. Jest gaz. Jest Price, dobra.
I like to keep this for close encounters. Too right, mate. On my mark, go. Check your corners.
Dokładnie, sprawdzajcie narożniki, panowie. Okej.
Check those corners.
Kurczę, nie wiem, jakoś dziwnie ta gra chodzi. Niby jest 60 klatek, a człowiek bym grał w 30.
Clear left. Clear right. Hallway, clear. Move up.
No nie, może to jakieś tylko takie moje złudne wrażenie.
Clear right. Stairs, clear.
Schody czyste. To co, schodzimy, nie?
Movement right.
Dobra. Strasznie mały interfejs jest. Ale dobra. Będzie okej. Oje, ktoś do mnie strzela.
Tango down. Hallway, clear.
Korytarz czysty, dobra. To lecimy, panowie, w takim razie.
Check your corners. Move up.
Mogę zmienić na kałacha, ale średnio mi to odpowiada.
Stand by, on my go.
Dobra.
Standing by.
O kurde.
Flashbang out. Go.
Dobrze, lecimy.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Okej. Przytrzymaj F, aby zebrać nieprzyjacielskie materiały. Wow. Znaleziono 1 na 30 nieprzyjacielskich dokumentów.
Squad on me.
Fajnie.
4.
No tangos in sight.
Może uda mi się znaleźć wszystkie, ale wątpię w to.
Move up. Keep it tight.
Dobra. Ruszajmy tymczasem do przodu.
Gaz, right side.
I'm on it.
Chodźmy może za kapitanem Price'em. Dobra.
Stack up.
Kurczę, ale jest klimat niesamowity, naprawdę.
Ready, sir.
Kurde, ale Rof, nie przesuwaj mnie.
Go.
Clear left. Clear right.
Okej, wchodzimy.
Move.
Widzę, że ja się trochę muszę trzymać z tyłu, bo jednak jestem taki... Znaczy Soap jest taki dosyć chyba zielony, co?
Movement right.
<laughs> Dopiero został przyjęty jednak do tego sasu. Kurde, nie wiem, czy on dostał, czy... A, ja w krew strzelałem, dobra.
Move up.
Okej. Ale już od pierwszych chwil widać, że sztuczna inteligencja naszych towarzyszy uległa sporej poprawie. Od Koda 2.
Forward area clear.
Move.
Tak jak już mówiłem, chętnie bym wam zaprezentował też Koda 3, no ale Kod 3 wyszedł tylko na konsolę.
Stack up. Stand by. On my go.
Na PC-ty się nie ukazał.
One ready. Two ready.
On my mark. Go.
Okej. Poleciał flash, także możemy wchodzić. Powiem wam, czuję się w tej misji trochę jak taki Sam Fisher. G lub SP ma rzucić granat, ale nie chcę granatów rzucać. Zrobimy to tradycyjnymi sposobami. A to gaz jest, sorry. Jak zwykle strzelam do swoich, to już jest tradycja. <laughs> Dobra. Tu jest jeszcze szkop. Znaczy szkop. Akurat w tej części to będziemy się bić z ruskimi oczywiście.
Tango down. Report. All clear? Roger that.
Dobra. Jesteś ranny, znajdź kryjówkę.
I'm getting a strong reading, sir.
Wyraźny odczyt jakiś tam mamy, dobra.
You might want to take a look at this.
Wow! Mamy chyba to, czego szukaliśmy, co?
This in Arabic. Baseplate, this is Bravo 6. We've found it. Ready to secure package for transport.
No time, Bravo 6. Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there.
O kurde.
Fast movers. Probably MiGs. We better go.
So, grab the manifest in the container. Move!
Okej, mamy manifest.
Everyone topside, double time.
Wszyscy na górę, dobra. To lecimy. Oczywiście zaciąłem się w schodach, to też jest tradycja.
Wallcroft, Griffin, what's your status?
Already in the helicopter, sir! Enemy aircraft inbound! Shit! They've
O kurde!
Bravo 6, come in. Bravo 6, what's your status?
Shit! What the hell happened? The ship's sinking!
Co się dzieje?
To go!
Okrętonie, o fuck!
Bravo 6, come in, damn it!
Kurde, Soap, wstawaj!
Big Bird, this is Bravo
Six, we're on our way out. On your feet, soldier.
On your feet, soldier!
Are leaving.
No dokładnie.
Catwalks, move, move, move.
Idziemy, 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 idziemy. Kurde, jak mi kamerę przekrzywia. Biegniemy, biegniemy. Ale muzyka epicka. O, shit. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Wstawaj, soap, dawaj. Czemu koleś ma pseudonim Zupa w ogóle, czy imię? Nie wiem, nie wnikam. Zupa biegnij, <laughs> będę tak mówił. Kurde. Dalej, dalej, ale mam krzywą kamerę. O, co jest? Zaciąłem się w barierce. Wow, dobra. Uwaga na rury.
Talk to me, Bravo 6. Where the hell are you?
Kurde, dziwnie się biega z taką kamerą wykrzywioną, muszę przyznać. Czuję się jak w jakiś takim, jakbym był pijany co najmniej. Ale dobra. Tutaj, tutaj, teraz szybko. Kończy nam się czas. Dawać, ruszać życie. No kurde, zaciąłem się znowu. Chyba źle poszedłem. Tędy, dobra. Byłeś zbyt wolny, Jezusiczku. Naprawdę, musiałem takiego faila zaliczyć. O, jesteśmy. O kurde. Dobra, Price nas złapał. Wybaczcie za tego faila. Ale to było głupie, <laughs> ale dobra.
Roger that. We're out here. Base plate, this is Big Bird. Package secured, returning to base. Out.
Infinity Ward prezentuje Call of Duty 4 Modern Warfare. O tak. Okej, gdzieś nas teraz przenosi. Pytanie, gdzie właściwie, do jakiegoś auta?
Cars inbound.
Continue tracking.
Prezydent Al-Fulami. Okej. Ja się przymknę może.
اليوم نهضنا من جديد كشعب واحد في وجه الخيانة والفساد.
جميعنا نثق بهذا الرجل لينقل شعبنا العظيم إلى فترة من الأخرى.
Kurczę, jaki to ma klimat, nie. Aż mam ciary, powiem wam szczerze. Kurde.
لكن مثل ملكنا قبل الثورة كان متواضعا من الغرب ولا يعرف سوى مصلحة الشخصية.
Ludzie uciekają, jakieś strzelaniny, kurde, co tu się dzieje w ogóle? Powiem wam, że ja fabuły naprawdę nie pamiętam zupełnie. Więc dla mnie to też jest, no, jakby nowość, mimo tego, że grę już przeszedłem. No dobra. Mamy wydarzenia z oczu chyba tego prezydenta całego, tak?
الصدمة ينتج العبودية، لن نكون عبيدا.
No i gdzieś jedziemy, tylko pytanie gdzie? Kurczę, widzę, wojsko się nie pieści z cywilami. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo gra jest dosyć głośno. Ale zależało mi na tym, żebyście ją dobrze słyszeli. No zobaczymy, wiecie, pierwszy odcinek zawsze jest trochę taki eksperymentalny, nie? Znowu wojskowi.
لقد حان الوقت الآن لإظهار قوتنا الحقيقية. إنهم يقولون من حتم تعظيمنا، دعنا نظهر إننا لم نخاشمهم. كشعب واحد يجب أن نحرر إخوتنا من نير احتلال الأجنبي.
Koleś w śmietniku schowany. Mam nadzieję, że wybaczycie mi, że się odzywam tutaj, ale nie jest to jako tako cutscenka, tylko takie obserwowanie wydarzeń. O, fuck.
جيوشنا قوية وقضيتنا عادلة.
Nie odzywam się tylko kiedy ten...
كما أتحدث إنهم يتفسدون جيوشنا، لماذا سنحامي استقلال شعبنا؟ كان يوم عظيما.
Nie odzywam się tylko kiedy ten mówca coś się odzywa. Dojechaliśmy na miejsce chyba. Tak jest. O kurde.
حربنا التاريخية النبيلة قد بدأت.
But na twarz. Nie jest ciekawy. Mogę się rozglądać. Tylko że tak trochę mało co widać.
سنقوم باللقاء بالقضوات على بلادهم كما هم يفعلون ذلك بالضبط. هكذا ابتدأت.
No, jak domyślałem się, że jedziemy na egzekucję. O fuck. To nie zaczyna się kolorowo.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Falani on national television.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Falani. But in less than 3 hours, codenamed Nikolai will be executed in Russia.
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp. He supplied the intel on the cargo ship operation. Nikolai's in hell right now. We're going to walk him out. We take care of our friends. Let's move.
No dobra, czyli będziemy musieli uratować Nikolaja. Znowu jako Soap McTavish. Zaciemnienie, dzień drugi, pierwszy 31, Góry Kaukaz, Rosja, sierżant Soap McTavish.
The Loyalists are expecting us hard on clicks in the north. Move out.
The Loyalists, eh?
22 Pułk SAS.
Are those the good Russians or the bad Russians?
Zlikwiduj zewnętrzne posterunki straży, spotka się w polu z rosyjskimi lojalistami.
Well, they won't shoot us on sight, but that's
Dobra. Ale moi drodzy, wiecie co? Myślę, że tu odcinek zakończymy. Myślę, że to jest dobry moment, żeby to zrobić. Także cóż, no, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, bo mi osobiście ten prolog zrobił na mnie wrażenie, mimo że gra ma 13 lat już. I cieszę się, że w sumie tak sobie tą gierkę odświeżę, bo naprawdę grałem w tę produkcję 7 lat temu i <laughs> naprawdę nic z niej nie pamiętam, więc właśnie chętnie sobie odświeżę. No i dobra, moi drodzy, tu się pożegnamy, widzimy się w następnym odcinku. Na razie.